Następne pytanie to podrzucanie śmieci do obcych kontenerów. Myślę, że temat jest bardzo, bardzo pospolity, ponieważ pewnie każdy z nas widzi, jak ludzie do nie swoich kontenerów wyrzucają śmieci.
Sam to robi?
I właśnie, sprawa wygląda przynajmniej u mnie na osiedlu tak. Przyjeżdża człowiek samochodem, otwiera pod kontener, wyrzuca ile tam może śmieci, jedzie dalej. Nikt go nie kontroluje. I myślę, że nie tylko z kontenerami blokowisk jest tutaj problem. No ludzie niestety wyrzucają także i na ulicę, i na pobocza, i na budowy. No jest tych śmieci pełno w Giżycku. I o ile mi wiadomo, obligatoryjną konieczność, znaczy obligatoryjnie opłacają tylko tę opłatę za wywóz śmieci tylko mieszkańcy bloków najczęściej, ponieważ mają tam czynsz i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeśli się mylę, proszę mi poprawić oczywiście, no właśnie nie jestem do końca przekonany. Z tego co wiem, niektórzy, znaczy płacą osoby tylko te, jeśli chodzi o na przykład o kamienice i domki jednorodzinne, które mają zarejestrowane kosze na śmieci. Osoby, które nie mają zarejestrowanych koszy na śmieci, po prostu gdzieś muszą wyrzucić te śmieci, a wyrzucają gdziekolwiek. I teraz takie pytanie, czy jesteśmy w stanie spowodować, jeśli tak nie jest, żeby po prostu każdy mieszkaniec Giżycka musiał odprowadzić jakąś tam opłatę, czy to zryczałtowaną, czy jakąkolwiek, ale regularną opłatę za wywóz śmieci. Myślę, że w dobie ekologii jest to bardzo istotny temat i musimy zacząć coś z tym robić. Dziękuję bardzo.